Siemaneczko wszyscy ludzie, tutaj Matinio, witajcie w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Kochani, dzisiaj nagram sobie jeden odcinek Hearthstone'a, ale jeszcze oczywiście dzisiaj chcę nagrać jeszcze kilka odcinków z innych gier, które będą w pierwszej kolejności oczywiście Hearthstone, ale potem dalej w sobotę to będzie wypuszczone, potem w niedzielę będzie jakieś inne nagranie z gry i w poniedziałek tym bardziej. Dlatego nie zdradzę wam szczegółów, co to może być, więc oczekujcie, że na pewno w najbliższym czasie będą jakieś różnorodności, zamiast troszeczkę z Lola może. Zobaczymy, niestety wam tego nie zdradzę. No cóż, rozpocznijmy może pojedynek. Pamiętacie oczywiście w poprzednich odcinkach Hearthstone'a było troszeczkę zabawy. Dzisiaj się napiję. Mam dzisiaj troszeczkę taki problem z gardłem, ale to nie ze względu na to, że problemy z głosem czy coś, tylko ja muszę teraz ostatnio dużo pić. Mam jakiś teraz problem z, nie wiem, trochę mnie żuchwa boli, trochę gardło, taka, no nie wiem, dziwna sytuacja. Nie wiem, czym jest to spowodowane. No ale to jest mniejsza z tym. Jeszcze tak może w ramach ciekawostki jednej. Poza nagraniem sobie tak popykaliśmy z Dustinem sporą ilość partyjek Hearthstone'a. Rozegraliśmy sobie 6 partyjek, no i dość zaskakująco wygrałem prawie wszystkie, oprócz jednego, w którego niestety musiałem się poddać, ponieważ miałem chujowe karty, a on miał za dobre, więc tu nie miałem w ogóle szans.
Prosisz się o lanie.
Ojej, trafiłem na jakąś niestety nie tak, jakie powinienem dostać. O. No teraz jest dobrze. I 1, 2, 3. <laughs> No dobra, rozpocznijmy od losowych strzał. Zakończmy tutaj turę. Mam nadzieję, że nie słychać echa, więc troszeczkę jeszcze przyciszę u siebie w laptopie. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Zobaczymy, co on wypuści. Ja w ogóle jeszcze wcześniej sprawdziłem ustawienia w Audacity, bo teraz nagrywam troszeczkę inaczej. No i niestety nie wygląda to tak, jak powinno. No ale to mam nadzieję, że przeżyjecie. Ja jeszcze będę chciał spróbować z tego nagrania odszumić, żeby jakość była troszeczkę lepsza. Ale to się przekonamy później. Dobra, on wypuścił. No dobra, ale to i tak to dla mnie za mało.
No trudno, jedyną opcją, co ja mogę zrobić, to tylko jego wypuścić, bo zaatakowanie kulą to nie wiem. Chociaż nie, no, chociaż, no. Już nieważne. Ach. No i co ty, gościu, chcesz zrobić? O, no kurde, tajemny strzał. No i przez to straciłem stwora i mam możliwość zaatakowania mnie. No dobra, w tej chwili co ja mogę jedynie zrobić, to przyszarżować na niego, albo... Nie, no dobra. Skosztuj mojej stali! Gin. Dobra. Na razie jest na równi w tej chwili, więc zobaczymy, co będzie dalej. Aha, dobra, na razie tylko... Aha, czyli nic konkretnego nie zrobił, tylko mnie zaatakował. No okej. No i teraz mam wybór, no ale chyba to będzie raczej prosta odpowiedź, więc tyle. Mam nadzieję, że ta seria dobra jeszcze mi się utrzyma przez jakiś czas. Przynajmniej w tym nagraniu, mam nadzieję. A nawet słaba karta. Co prawda może mi zniszczyć tą postać, ale... Mogę użyć polimorfii, ale to chyba byłby zbyt chujowy pomysł. To znaczy tak, mogę użyć tarczowego. Albo użyć kuli ognia, tylko pytanie, czy to będzie dobre rozwiązanie. Oczywiście nim zaatakuję, więc to raczej jest zbyt oczywiste. No ale pytanie, co będzie teraz? Czy użyć czegoś, co mogłoby go tutaj sprowokować? Chyba mi się wydaje, że to może być dobre rozwiązanie. Niech on już zacznie pracować, żeby on coś wypuścił, jakieś karty. Na razie on tak gra bezpiecznie, można powiedzieć. No dawaj, gościu, dawaj. To sobie przez ten czas sobie naleję. O Jezu, ja już dzisiaj jestem troszeczkę padnięty, ale... To nic, to nic.
To ja spuściłem psy.
Co to jest? O. No i teraz zrobiłem błąd. Mogłem... No ale niestety. No okej. I teraz mam ciekawą opcję. Dobra, wygląda na to, że nie mam innego wyboru, więc zróbmy tak.
I teraz jest taka możliwość. Albo mogę użyć tajemnej eksplozji, co dzięki temu zadałoby obydwu postaciom większego damage'a. I to jest nawet ciekawa byłaby opcja, więc mi się wydaje, to chyba będzie dobrą opcją. Więc zróbmy to. Zaatakujmy naszego przeciwnika i zakończmy turę. Co najwyżej on może nas, ale pytanie, co może będzie później. No już się troszeczkę boję, że popełnię błąd. Oj, szarża już nawet mam. No i chyba troszeczkę, ale tak bym stracił. No dobra, co teraz? W tej chwili niestety co jedynie mogę zrobić, to na pewno Murloka wypuścić. Tylko pytanie, czy... Nie no, i tak będę musiał to zrobić, więc nie ma wyjścia. Niestety jedyną rzeczą, co ja mogę teraz zrobić, to albo ognistym pociskiem zaatakować którąś z tych postaci, tylko pytanie, którą? Mi się wydaje, że chyba najlepszą opcją byłoby zrobienie tak. I zakończymy turę. Mógłbym użyć kuli ognia na niego jeszcze w tej turze, ale jeszcze poczekajmy. Zobaczymy, co może się jednak przyda do następnego ataku.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No właśnie. I zrobiłem bardzo dobry ruch. Tylko że niestety many nie mam zbytnio dużo, no ale dobra. Zróbmy to. Pozbądźmy się tego. A tego zaatakujmy przynajmniej raz. No i w tej chwili to był dobry ruch, ale niestety brakuje mi na przykład kogoś z szarżą. O, no niedobrze. Oj, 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 bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. On chyba specjalnie wstrzymał się z tymi kartami, żeby mnie teraz zaatakować. No i chyba mi się wydaje, że już to może być koniec. Nie wiem, co musiałbym dostać. No niestety, to za mało. No niestety on wygrał. No dobra, nie będę się poddawał, tylko może zróbmy to, co powinienem zrobić, bo raczej nic nie zrobię. Chyba że on się będzie ze mną bawił, no.
Dobre zagranie.
Dobre zagranie.
O, jeszcze sobie te Ale on chyba się będzie teraz ze mną bawił, mi się wydaje. No, może i nie. A się przekonamy. No, na razie pozbywa się, no tak, teraz będzie się bawił. No i mnie właśnie pokonał. No, szkoda. No trudno się mówi, no. Nie zawsze się trzeba wygrywa, nie zawsze się wygrywa, nieraz się przegrywa, no trudno. Porażka jedną porażką. Ale przynajmniej jakieś punkciory zdobywam. W ogóle chcę coś zobaczyć. Weźmy w przygodę. Muszę coś zobaczyć. Normal. Muszę coś zobaczyć. No nie, bo ja musiałbym kupić, a zobaczę, za zakup to potrzebuję aż 700, a to nie jest raczej dobra opcja, chyba że wyzwanie klasowe, a to może byłaby ciekawa opcja. No dobra, może zagrajmy może takie jedno wyzwanie klasowe na Naxxrasa w ten sposób, ale pytanie, czy ja coś nie stracę. Wydaje mi się, że nie. Chcę zobaczyć w ogóle, co tu daje. O, to jest nawet dobra karta. No dobra, zagrajmy może tutaj. No zobaczymy, no. Pierwszy raz i tak to wygrywam. I tak byłoby warto sprawdzić. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko że ja gram łotrem, a rzadko grywam jakimiś
Zachowaj czujność.
innymi postaciami. O Jezu, jakie chujowe karty. Trzeba już wywalić wszystkie. Zobaczymy. Może trafię na jakieś lepsze. Kurwa mać! No to trafiłem. No nic nie trafiłem dobrego. No jeszcze.
Jej trucizna zapewni ci
O Jezu, muszę zakończyć turę, bo nie mam innej karty. No, teraz moja kultura. No, już mogę teraz jakąś postać, albo... Co to jest? Mogę sobie wyposażyć mojego bohatera, ale wolałbym tego wysłać.
Nasze miasto, frajerze.
Gotowe.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Nie wiem, kiedy się to jego wzywam. Już niestety tak rzadko nie grywam taką postacią. No dobra. Nie mogę jego zaatakować, ale on może mojego zaatakować. O, mogę teraz... W sumie to nie, bo nie ma co jego wzywać, więc zróbmy może tak.
Mogę co jedynie zrobić, to zaatakować.
No to do roboty.
Nie będę wzywał znachora, ponieważ to mi zwraca zdrowie. O kurwa. Czy on mu się zwiększa? Aha, no dobra, widzę, że nie mam i tak wyboru. No dobra, ale mniejsza z tym. Mamy się skupić nad tym, co w tej chwili mam zrobić. Zniszcz każdego stronnika zranionego przez tego stronnika. Cofnij przyznanie stronnika na Aha. Kurde, teraz to jest dobre pytanie. Mogę oczywiście tego zaatakować, tylko pytanie, czy się to opłaca. Tego w ogóle nie ma co wydawać. No dobra, dajmy temu. No i co teraz? Bo wystawiłem tą kartę. No co, mam tego zaatakować?
No to do roboty.
No dobra, nie mam wyjścia, zróbmy to. I weźmy sobie już od razu następne.
Gotowe.
I zakończymy turę. Mi obie wpadną. Dobra. Teraz mogę przyzwać tego, żeby mi uzdrowił, ale jeszcze chcę coś zobaczyć. O, to jest dobra karta, bo przynajmniej pozbędę się jego. Co to jest? Przyzwij dokładną kopię tego stronnika na koniec tej tury. Aha. No i to jest dobre pytanie. Czy to jest odpowiednia pora? No dobra, zróbmy inaczej. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Siebie chcę uleczyć. No dobra, i jedynie co mogę zrobić, to tylko zaatakować.
No to do roboty.
Gotowe.
No i koniec. No nie wiem, zastanawiam się, czy nie mogę... O! Niestety straciłem. No dobra. Przyzwij dzika 1-1. O. Kurde, teraz to jest dobre pytanie. Obrońca Argusa mógłbym przyzwać i sobie szlama od razu bym dał. Ale co ja będę się opierdzielał? Może to...
Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej. Najpierw go się pozbyjmy, żeby <clears throat> nam tutaj nie przeszkadzał. Przyzwijmy tego gościa. I tak wylosował losowego.
No to do roboty.
I tego zaatakujmy. Tak. Koniec. No dobra, co to jest? A, specjalność. No dobra, trzeba tego wilka pozbyć. O, dobra, coś tu możemy teraz kombinować. Nie, na pewno będę chciał to sobie już wziąć. Mam teraz tylko 5. I teraz pytanie, czy przy losowym wybranym to będzie znowu coś z mniejszym? Nie wiem. Tu, tu, tu. A dobra, zróbmy inaczej. Weźmy tak, zróbmy tak. No.
No to do roboty.
Zaatakujmy. No. I o to chodziło. I następna kopia. <laughs> I to mi się podoba. Ciekawe, czy one jest przy... Wow! O kurwa, dobra. Muszę teraz uważać. Nie mogę się za bardzo teraz... Znowu mi cofa kartę. No dobra. Może zróbmy to teraz, albo mogłem to już zrobić trochę wcześniej. Nie będę oczywiście cofał, ale mogę jedyną rzecz co zrobić, to pozbyć się go i jest teraz spokojnie. I teraz to jest dobre pytanie, czy... No dobra, zróbmy to może.
No to do roboty.
Przynajmniej się tego pozbędę. O kurwa. Dobra, to było głupie. <laughs> Nie, temu nie przeczytałem. No dobra, coś muszę teraz innego wymyśleć. No dobra, co by ty teraz tu zrobić? 2, 4, 3... No kurde, i tak będę musiał max dwóch wystawić. Albo sobie wziąć teraz... Nie, no sztylet chyba nie wiem, czy jest to dobra opcja. Dobra. Może tego nie przyzywajmy, bo nie wiem, czy... Też nie, no dobra, przyzwijmy jego. Nie będziemy używać oczywiście. I teraz co by tu wziąć?
O, dobra, weźmy to jednak, dobra.
Gotowe.
No. I teraz mam troszeczkę spokoju. Zobaczymy, co będzie za chwilę. No nie, kurwa, nie, czemu? O, żeż chuj, no to już mam trochę przerąbane. Mam jeszcze z prowokacją. Tie. Co by teraz zrobić? 6, dobra, wystawmy.
Moja tarcza za armię!
Zróbmy tak.
Gotowe.
Chyba zrobiłem trochę źle, powinienem na odwrót, bo powinienem, <laughs> zresztą nieważne. I koniec. Czy duplikat sobie wyłonimy? No i co teraz? Teraz będzie zabawa. No jeszcze oczywiście, ale tego to już w ogóle. Muszę się kogoś pozbyć, bo kurde, no już zobaczcie, ile ich tu jest. Nie będę atakować, no. Ale teraz zacznę atakowanie każdą moją tutaj. Nie, no dobra. O, dobra, zróbmy to już teraz. To jest dobra opcja. I niech będzie to. Kogo? A, żeż cholera jasna. No to jeszcze gorzej. Chyba to jest już koniec, bo widzę, że już nie mam szans. Jeszcze mogę...
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacji.
No tak, kurwa, jeszcze tego muszę się pozbyć. No ja jebie. Nie, no dobra, trudno, kurwa. Nie spodziewałem się tego. No, mogłem może wcześniej się ogarnąć i zaatakować już go od razu. No ale trudno. Fuck. Nie wyszło. No ale to nie było łatwe, trzeba to przyznać. No widzicie, mam już nawet trzeci level dopiero u Łotra. Ale to tam, no i tam, no i tam. No dobra, kochani, tutaj zakończymy nasz odcinek. Wybaczcie za to dwie porażki. Ile razy już będę wspominał, że ta liczba dla mnie jest obca. I słuchajcie, jeżeli wam się spodobało, zostawcie ocenkę, komentarzyk i do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki wielkie, na razie.